Kłaniam się Państwu pięknie z mojego jesiennego ogródeczka i zapraszam na pogaduchę o... No właśnie, no właśnie. Ja staram się zawsze reagować, proszę Państwa, na to, co do mnie dochodzi, a więc może dlatego, że spotykam różnych ludzi, czytam komentarze na mojej stronie u Felicjana. O czym teraz wszyscy mówią? Ano, że jesień, że sezon grypowy, że koronawirus, że do lekarza trudno się dostać, bo już nie ma lekarzy pierwszego dotyku, tylko są telewizyty u lekarzy ostatniego telefonu. Lekarze. Proszę Państwa, już mi się znudziło powtarzać, że to my musimy wziąć odpowiedzialność za swoje zdrowie. Ja wiem, że to trudno wytłumaczyć tak zwanym ludziom normalnym. A przecież wy nie jesteście normalni, skoro oglądacie ten filmik, prawda? <clears throat> I dlatego dla was takie egzotyczne słowo jak profilaktyka nie powinno być obce. Ja wiem, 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 wiem. Służba zdrowia zapomniała, że istnieje coś takiego jak profilaktyka i jedyne, co nam oferują na sezon grypowy, to szczepionki. Ja nie będę teraz udowadniał, że to najgłupszy pomysł na zabezpieczenie się przed grypą, bo dużo lepiej, naprawdę wspaniale robią to fantastyczni lekarze, którzy w głowie zamiast procedur mają oleum, jak mawiał Imć Zagłoba. Co prawda media społecznościowe blokują ich wypowiedzi, ale jeszcze tu i ówdzie coś tam można znaleźć w internecie. Ja nikogo nie chcę zniechęcać do szczepionek, a tym bardziej zachęcać. <laughs> Powiem tylko tyle. Gdy byłem jeszcze czynnym artystą, no musiałem dać o głos, który był dla mnie jednak narzędziem pracy. Dlatego przez kilka lat regularnie, rok w rok szczepiłem się przeciwko grypie I? I rok w rok chorowałem na grypę, albo na anginę, albo na zapalenie gardła. Zawsze chrypiałem w studiach nagraniowych, a często trzeba było nagranie odwoływać. Odkąd się opamiętałem, a to już prawie piętnaście lat, przestałem się szczepić i ani razu głos mi nie wysiadł. Co stosuję zamiast szczepionki? Za chwilę o tym, jeśli pozwolicie. Proszę Państwa, są dwie metody. Zapobiegać albo leczyć. Każdy to wie. Każdy to wie, ale nie każdy zapobiega. Moment, moment. Zapobieganie nie polega na połykaniu ton suplementów. Zapobieganie polega na obudzeniu w sobie wewnętrznego doktora, czyli po prostu systemu odpornościowego. Gdy jest w dobrej kondycji, to sobie poradzi. Z każdą bakterią czy wirusem, z koronawirusem też sobie poradzi. A słyszeliście coś może o tym, od tych telewizyjnych lekarzy od straszenia pandemią? Tych, co to zalecają maseczki, izolację, kwarantannę. Oni to zalecają, bo to naprawdę szkodzi. Ale wzmocnienie układu odpornościowego? Skąd? Bo to naprawdę pomaga. Nie no dobrze, zostawmy tych faryzeuszy, a my po prostu wzmacniajmy układ odpornościowy i tyle. Czym? Natura wymyśliła coś takiego jak leki z Bożej apteki. Je nazywamy pogardliwie chwastami. No cóż, prawie każda roślina ma jakieś właściwości zdrowotne. O, na przykład, wiecie co to jest? Koleus, czyli pokrzywka brazylijska. Moja mała żonka się w nich zakochała, zbiera u korzenia, rozdaje przyjaciołom. Oni też się zachwycają, bo koleus jest naprawdę kolorowy w ogródeczku od samej wiosny do jesieni. Nie wszyscy jednak wiedzą, że to świetny specyfik na odchudzanie. Wystarczy zrobić nalewkę. Wiem, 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 wiem. Zaraz będziecie pytać, jak zrobić nalewkę. Ja robię zawsze tak samo. No, kroję liście i wypełniam nim trzy czwarte naczynia dowolnej wielkości. Potem zalewam do pełna pod korek, tylko uwaga, nie spirytusem, tylko taką mocniejszą wódką, pięćdziesiąt, maksymalnie sześćdziesiąt procent.
I gotowe. To może stać i stać, ale po sześciu tygodniach można już używać. I wtedy przed każdym posiłkiem, no mniej więcej piętnaście dwadzieścia minut, bierzemy łyżkę na szklankę wody, wypijamy i chudniemy. Nie no pewnie, że gdy będziemy wciągać schabowego z kapustą i kartofelkami, to żaden koleus ani święty Boże nie pomoże. No ale jak przejdziemy na zdrowe odżywianie, to nalewka z koleusów jest... Wystarczy sprawdzić. Wracajmy jednak do profilaktyki antygrypowej. Proszę Państwa, wrzesień to najlepszy moment, aby wzmocnić organizm, ale <laughs> jak wiecie, ja nie jestem fanem suplementacji. Co najwyżej, nie wiem, może witamina D trzy plus K dwa M K siedem w okresie jesienno-zimowym, no i obowiązkowo witamina C, którą powinniśmy uzupełniać zawsze. Reszta potrzebnych suplementów powinna znaleźć się w naszym pożywieniu, w warzywach, owocach, <laughs> w chwastach, <laughs> czyli ziołach. Proszę Państwa, jest mnóstwo, ale naprawdę mnóstwo mieszanek ziołowych na wzmocnienie wewnętrznego doktora. No i ja preferuję osobiście taką nalewkę czosnkową. Sprawdzona, działa. Co prawda niby powinno się ją stosować raz na pięć lat, ale słuchajcie, moja starsza siostra ze szwagrem biorą ten specyfik każdej jesieni i na grypę nie chorują. W dodatku są w świetnej kondycji, jeżdżą jakieś po czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów dziennie, a są już, no dobra, Zeniutka, wybacz, po osiemdziesiątce. I można. Słuchajcie, nie będę podawał przepisu na nalewkę czosnkową i jej stosowanie, bo jest tych przepisów mnóstwo w internecie, a ja sam zamieściłem przepis w moich książkach. W takiej formie, w jakiej stosujemy ją w naszej rodzinie. A propos profilaktyki, słuchajcie, właśnie wyszło drugie wydanie mojej książki Siedem recept, gdzie macie takich przepisów po kokardy. Chodzi oczywiście o te przepisy antygrypowe, ale nie tylko, bo jest tu jednak siedem bardzo ważnych recept, a więc na przykład recepta na radość, Recepta na uważność. Recepta na jedzonko, czyli co jemy, jak jemy, żeby było zdrowo, żebyśmy się dobrze czuli. Recepta na oczyszczanie, czyli na idealną wagę, na oczyszczanie z pasożytów, na oczyszczanie jelita grubego, z kwasu, z kwasu moczowego, no jest tego naprawdę sporo. Na ruch, to jest bardzo ważne, niektórzy to lekceważą. Na dobrą noc, czyli sen i dobry seks. No i ostatnia recepta na oczyszczanie duszy. Słuchajcie, i to jest właśnie profilaktyka. Jest już w sprzedaży, niestety tylko w moim autorskim sklepie. Słuchajcie, nie chcę opowiadać, dlaczego podjąłem taką decyzję, bo to pogaducha na kilka pogaduch, a nie wszystkich to interesuje. Fakt jest faktem, książka jest do kupienia wyłącznie w moim sklepie, w sklepiku takim wysyłkowym. Pod filmem jest link do tego sklepiku. <laughs> Tylko że, <laughs> tylko że to jest trudne, bo to trzeba tak kupić, czekać na przesyłkę, a co najgorsze, przeczytać. I to nie jest jeszcze najgorsze. Jeszcze gorsze jest to, że to, co się wyczytało, trzeba jeszcze zastosować w praktyce. No i dupa blada. Paprać się w jakichś nalewkach, czosnkach. Przecież jakby co, lepiej wziąć antybiotyk. Prawda? Proszę Państwa, to, co powiedziałem o antybiotykach, to była kpina. Nie mówię o tym, bo część ludzi weźmie to wprost. Ja to, <laughs> ja to wiem na pewno. Oni naprawdę na grypę biorą antybiotyki. A tam oni. Są lekarze, którzy im te antybiotyki przepisują. Taki mamy klimat. No tak. No tak, my sobie tak rozmawiamy, ale co zrobić, jak łeb pęka, z nosa się leje, a termometr pod pachą idzie w górę? No właśnie mówiłem przed chwilą. Zapobiegać, nie dopuścić do tego. A gdy już zacznie nas brać naprawdę, słuchajcie, ważny jest ten pierwszy moment, żeby grypa się tak nie rozbuchała. I wtedy też mamy mnóstwo doskonałych specyfików, chociażby złote mleko, czy... Nie, no, macie tego tutaj naprawdę sporo, wszystkie wypróbowane. Ale ja serdecznie polecam metodę doktora Jaśkowskiego z węglem drzewnym.
Słuchajcie, co pięć godzin bierzemy łyżkę węgla. Ja kupiłem kubeł w internecie, ale możecie wziąć taki z grilla, no oczywiście, jeśli grillowaliście na ekologicznym drewnie, prawda? Przepis też macie w tej książce. A jakby co, to wujek Google znajdzie w internecie, naprawdę. Ja do tego węgla funduję sobie saunę i o grypie nic nie wiem od lat. No dobrze, dobrze. Zostawmy nawet to. Co zrobić, gdy już grypa się rozbucha na dobre? Węgiel nie pomaga, sauna nie pomaga, zioła nie pomaga, nic nie pomaga. No to trzeba grypę wygrzać, wyleżeć, jak mówiły nasze babcie. I podziękować, że przyszła, bo przyszła po to, żeby nas oczyścić. A niby po co kichamy, plujemy, kaszlemy, no? No żeby się oczyścić. Mamy leżeć w łóżku i kichać, no. Niestety kretyni idą z tym do pracy. Nie tylko robią sobie krzywdę, ale i innym. I to właśnie oni powinni nosić maseczki, gdy już im coś strzeli do łba, żeby wyjść z łóżka. I to taki ktoś powinien dostawać astronomiczny mandat, a nie ten zdrowy, jak chce nasze prawo. Ale cóż zrobić, jak nasze prawo jest bardzo chore? Kłaniam się Państwu pięknie.